Dziś prezentujemy Lego Vestas o numerze 10268. To zestaw chyba z Lego Idea. Włącz go, Oliwier, niech ruszy machina.
Tak. Zdjęliśmy końcówki, bo nam się tu nie mieści.
Tak, bo nam się nie mieściło. Trochę głośny, ale bardzo fajnie się prezentuje, bardzo fajnie chodzi.
Pięknie się Tak.
Ma, tak, jak z końcówkami na skrzydłach to ma prawie metr wysokości.
Świeci się tutaj. Tak.
Wyposażony jest w diody LED, w silnik.
Gdy włączymy naszą lampkę, to to wygląda, jakby zachodzi słońca,
Tak, jakby zachodziło słońce gdzieś na polu, na łąkach. Zestaw jest bardzo ciekawy. Super się prezentuje. Tutaj jeszcze brakuje samochodzika i ludziki są w domku.
które mamy schowane.
A samochodzik schowaliśmy, bo tylko kurz się na nim zbierał i za każdym razem jak zdejmowaliśmy z półki zestaw, to nam spadało autko. A tak pięknie się prezentuje na półce.
Tu mamy krzesła do ludzików, piesek w zestawie.
Wszystko jest, tak jest.